Wojciech Skurkiewicz kandydatem PiS na prezydenta Radomia. Porozumienie w sprawie organizacji w Radomiu międzynarodowych pokazów lotniczych Air Show dwa tysiące osiemnaście podpisane. Niezwykła wystawa poświęcona Marii Fołtyn otwarta.
Kandydatem w nadchodzących wyborach samorządowych na prezydenta Radomia będzie Wojciech Skurkiewicz.
W czwartek oficjalnie Wojciech Skurkiewicz, wiceminister obrony narodowej, został przedstawiony jako kandydat Prawa i Sprawiedliwości na prezydenta Radomia. Zanim głos zabrał sam kandydat, o jego dokonaniach oraz politycznej drodze wypowiedzieli się współpracownicy z parlamentu.
Jest lubiany przez wszystkich polityków z różnych opcji politycznej. Umie rozmawiać, stawia na dialog, stawia na konsensus. I to jest świetna kandydatura.
Pan Wojciech Skurkiewicz to nie tylko znakomity ojciec czworga wspaniałych dziewcząt i dobry ojciec, a bardzo często rozmawiamy na ten temat, ale przede wszystkim osoba niezwykle wrażliwa i dobra. I ta wrażliwość, ta empatia bardzo często wyraża się w pracy na rzecz radomskiego szpitala, na rzecz radomskiego pogotowia.
Według polityków Prawa i Sprawiedliwości wiceminister Wojciech Skurkiewicz przyczynił się do powstania w Radomiu nowych inwestycji, w tym do utworzenia na Sadkowie lotniska komplementarnego dla Okęcia.
Jestem przekonany, że człowiek o takim charakterze, ale też i o bardzo dużych kompetencjach. Potwierdzeniem tych kompetencji jest, szanowni państwo, to, co działo się w ostatnich tygodniach i miesiącach, choćby z pozycji wiceministra obrony narodowej Wojciecha Skurkiewicza, który w sposób bardzo, ale to bardzo wnikliwy, ale i też szybki doprowadził do rozstrzygnięć bardzo istotnych dla naszego wielkiego projektu w Radomiu, jakim jest lotnisko.
Według Adama Bielana, wicemarszałka Senatu, wiceminister Skurkiewicz był mocno zaangażowany w wypracowanie porozumienia pomiędzy P P L-em a stroną wojskową co do funkcjonowania lotniska.
Trzeba było wynegocjować niezwykle skomplikowaną umowę operacyjną z wojskiem. Wszyscy znawcy tematu mówili, że nawet jeżeli uda nam się taką umowę wynegocjować, a wojsko jest niezwykle twardym negocjatorem, ucieka się do wielu biurokratycznych sztuczek negocjacyjnych, to potrwa to dwa, może nawet trzy lata. My musieliśmy taką umowę wynegocjować w dwa miesiące. I wtedy pan minister Skurkiewicz powiedział, że tą sprawą się zajmie, że podoła, że zrobi to w terminie. Przyznaję, że nie wierzyłem do końca. Co tydzień dzwoniłem, zdenerwowany, pytałem pana ministra, że wszystko jest na dobrej drodze. On mnie uspokajał, tak, wszystko będzie załatwione i udało się.
Po przemówieniach parlamentarzystów głos zabrał wiceminister Wojciech Skurkiewicz, który przedstawił swój wstępny program wyborczy.
Ta wizja, ta wizja na lata, Dla naszych dzieci, dla naszych wnuków powinna się opierać na szeregu elementów. Bo z jednej strony to zdrowie, to rodzina, to infrastruktura, to służba zdrowia, to inne elementy, które, które absolutnie powinny przyczyniać się do rozwoju naszego miasta. Ale to sport, to turystyka, to edukacja. I tutaj mamy przygotowane rozwiązania.
Jednocześnie wiceminister Skurkiewicz zapewnił, że zna problemy miasta i będzie potrafił je rozwiązać.
Jestem przekonany, że ten program dla Radomia, dla Radomian będzie realizował Wojciech Skurkiewicz. Wojciech Skurkiewicz, który zna problemy miasta. Wojciech Skurkiewicz, który jest również członkiem polskiego rządu. Wojciech Skurkiewicz, który ma rozliczne kontakty w instytucjach centralnych, w rządzie, ale również wśród mieszkańców naszego miasta.
Przypomnijmy, że Wojciech Skurkiewicz urodził się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku w Radomiu. Ukończył Wydział Dziennikarstwa i Nauk Politycznych na Uniwersytecie Warszawskim. Przez osiem lat był senatorem, a w dwa tysiące piętnastym roku uzyskał mandat posła. Od dwa tysiące siedemnastego roku jest także przewodniczącym radomskich struktur PiS. W środę w Warszawie podpisano porozumienie pomiędzy stroną wojskową oraz władzami Radomia w sprawie organizacji międzynarodowych pokazów lotniczych Air Show dwa tysiące osiemnaście. Jak zapowiadają przedstawiciele armii, tegoroczne pokazy mają być wyjątkowe ze względu na setną rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości oraz stulecie polskiego lotnictwa.
Ten wymiar spowodował duże zainteresowanie ekip międzynarodowych, które zadeklarowały swój udział w tegorocznej edycji pokazów. To dwanaście zespołów akrobacyjnych. Taki wymiar pokazuje, że to będą pokazy lotnicze na najwyższym światowym poziomie.
To będą imponujące pokazy, pokazy, w których będzie uczestniczyło dwadzieścia państw, pokazy, gdzie na radomskim niebie zaprezentuje się dwanaście zespołów. Takich pokazów jeszcze do tej pory nie było.
Prezydent Radosław Witkowski zapowiedział, że miasto będzie w pełni przygotowane na przyjęcie gości z całego świata, którzy na żywo będą chcieli obejrzeć pokazy lotnicze.
Radom również będzie gotowy, aby pokazać się z jak najlepszej strony i zaoferować dodatkowe wydarzenia, dodatkowe atrakcje, aby każdy, kto w ten weekend odwiedzi Radom, mógł zobaczyć piękno naszego miasta. I za to serdecznie chciałbym podziękować stronie wojskowej, za tą współpracę od wielu, wielu lat, która daje tak ważne, a myślę, że najważniejsze wydarzenie promocyjne w historii naszego miasta, bo to właśnie Air Show, międzynarodowe pokazy Air Show Dają nam to, że w ten sierpniowy weekend Radom staje się lotniczą stolicą Europy.
Międzynarodowe pokazy lotnicze Air Show dwa tysiące osiemnaście odbędą się dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego sierpnia. Zespół Szkół Muzycznych imienia Oskara Kolberga w Radomiu od środy może pochwalić się wyjątkową wystawą poświęconą wyjątkowej osobie.
Jak wiemy, Maria Fołtyn, wybitna śpiewaczka operowa, wybitny reżyser operowy, pochodzi z Radomia. Pochodziła z Radomia. Jest honorową obywatelką miasta Radomia. I te związki z miastem przez zwłaszcza ostatnie piętnaście lat jej życia były dość ożywione. Stąd w Radomiu została wydana jej na przykład książka Żyłam sztuką, żyłam miłością.
Maria Fołtyn była bardzo związana także z nowym budynkiem szkoły muzycznej.
Sala kameralna, znajdująca się w nowym obiekcie przy ulicy dwudziestego piątego czerwca siedemdziesiąt, nosi imię właśnie Marii Fołtyn. W foyer znajduje się pamiątkowa tablica, którą osobiście Maria Fołtyn odsłaniała dwudziestego piątego września w roku dwa tysiące dziesiątym.
Odsłonięcie wystawy to także podziękowanie za spadek, jaki zespół szkół muzycznych otrzymał po zmarłej w dwa tysiące dwunastym roku śpiewaczce.
Na początku roku dwa tysiące siedemnastego otrzymaliśmy kwotę około sześćset siedem tysięcy złotych, którą to kwotę przeznaczyliśmy na zakup instrumentów muzycznych, akcesoriów muzycznych, licznych pomocy w naszej szkole. Tak więc yy, myślę, że wdzięczność nasza jako, jako społeczności szkoły powinna być i jest ogromna. Natomiast my jako radomianie z pewnością możemy być dumni, że z naszego grodu pochodziła tak wybitna osoba.
Wystawa poświęcona Marii Fołtyn to również zakończenie wypełnienia testamentu śpiewaczki.
Dzisiaj zakończyłem wielkim sukcesem, uważam, wykonanie tego testamentu. Ona napisała w testamencie, że po przekazaniu tego wszystkiego do Radomia miło by jej było, gdyby został w szkole jakiś ślad po niej.
Wystawa ma pełnić głównie rolę edukacyjną, między innymi dla uczniów placówki.
My jesteśmy odpowiedzialni jakby za stworzenie całej wystawy, za oprawę graficzną, za znalezienie sposobu na pokazanie Marii i zachęcenie uczniów, że jakby nie, nie jest to tylko i wyłącznie starsza pani, tylko znalezienie sposobu, żeby młody odbiorca, czyli znajdujemy się w szkole, żeby zainteresować go tą postacią.
Otwarcie wystawy uświetnił koncert Szkolnej Orkiestry Symfonicznej pod batutą Adriana Hanke. Zapraszamy do obejrzenia kolejnego wydania programu Sesja. Tym razem Dariusz Wójcik, przewodniczący Rady Miejskiej w Radomiu, omawia harmonogram najbliższej sesji Rady Miejskiej, która odbędzie się w poniedziałek. Telewizyjna premiera programu o godzinie siedemnastej czterdzieści pięć.
Restauracja La Spezia. Świetna lokalizacja, nowoczesne wnętrza i różnorodne menu. Serwujemy pyszne dania z grilla, steki wołowe, kurczak, sery, do tego znakomite dodatki i sosy. Kuchnię włoską, makarony, przystawki, ponad trzydzieści rodzajów pizzy. Polecamy burgery z soczystej, pysznej wołowiny. A dla najmłodszych mamy specjalne menu i kącik zabaw. Organizujemy catering, imprezy okolicznościowe, posiadamy prywatny V I P room z tarasem. Restauracja La Spezia, ulica Sandomierska jeden. Zdrowo i ze smakiem.
Inwestor osiedla Leśniczówka zaprasza w każdy piątek od godziny dziewiątej do piętnastej na dni otwarte na budowie. Osiedle Leśniczówka to miejsce idealne dla Ciebie i Twoich bliskich. Wysoka jakość, przestronne wnętrza z tarasami lub balkonami oraz darmowymi komórkami lokatorskimi. Pozwól nam spełnić swoje marzenie. Pozwól nam spełnić Twoje marzenia. Uwaga! Wybrane mieszkania objęte są bardzo atrakcyjną promocją. Więcej informacji na w w w kropka osiedle lesniczowka kropka p l.
W piątek w Radomiu burzowo, na termometrach do dwudziestu trzech stopni, barometry w południe wskażą tysiąc dwadzieścia hektopaskali. W sobotę na zmianę słońce i chmury, ponownie synoptycy zapowiadają gwałtowne burze, termometry wskażą dwadzieścia pięć stopni. W niedzielę słonecznie i już bez opadów, wciąż bardzo ciepło, do dwudziestu sześciu stopni, ciśnienie bez zmian.